Hej, kochani, jestem właśnie w Pruszkowie w firmie Majewskiej, która od 130 lat zajmuje się produkcją artykułów szkolnych. I muszę się czymś z wami podzielić. Zostałam ambasadorką marki plecakowej dla młodzieży Stride. A jeśli chcecie wiedzieć, jak będzie wyglądała najnowsza kolekcja, zapraszam do showroomu. Wow, ale tu tego dużo. Ja wybieram kwiat wiśni, a wy śledźcie nasze poczynania z Marką Stride i bierzcie udział w konkursach, które dla Was przygotujemy buziaki.